W ciągu ostatnich trzydziestu dni wyskalowałem sklep internetowy na nowym koncie reklamowym od zera do czterdziestu pięciu tysięcy złotych sprzedaży. W tym wideo opowiem krok po kroku, jak to zrobiłem. Jeśli mnie nie znasz, jestem Adam Jagłowski, pomogłem moim klientom zarobić miliony złotych, robię reklamę, marketing i zwiększam zyski biznesu B dwa C od dziesięciu lat. Najpierw trochę kontekstu, bo jest bardzo ważny. Klientka wcześniej miała model biznesowy, w którym wrzucała posty na social media i sprzedawała przez wiadomości bezpośrednie. W ostatnim okresie sprzedaż się załamała, pojawiły się problemy z kontem reklamowym i parę innych rzeczy. Celem, jaki sobie postawiliśmy, to zbudować sprzedaż w sklepie internetowym. Więc zaczynaliśmy od zera złotych sprzedaży z konta reklamowego w sklepie internetowym, ale mieliśmy coś cennego. Wiedzę, że produkty są dobre i wiedzę, które produkty sprzedają się najlepiej. Mieliśmy też followerów na social media, więc nie było problemu z zaufaniem, gdyby potencjalny klient wszedł na profile. Mówię o tym w innych odcinkach, ale jeśli masz piętnastu obserwujących, to nie wyglądasz wiarygodnie jako biznes. Jak z każdym klientem przedyskutowaliśmy podstawy biznesu, jak średnia wartość koszyka, marżowość produktów, procent zwrotów, bestsellery i parę innych elementów. Zanim zaczęliśmy kampanię, musieliśmy oczywiście zadbać o podstawy, czyli narzędzia, na których pracowałem. Skonfigurowaliśmy dostępy do stron, stworzyliśmy katalog, zadbaliśmy o poprawną analitykę reklamową. To jest bardzo ważne, a zwłaszcza przez początkujących pomijane. Musisz mieć odpowiednie dane, aby podejmować racjonalne decyzje i żeby system reklamowy podejmował dobre decyzje. Zaczęliśmy od razu od kampanii sprzedażowych z budżetem sześćdziesiąt złotych dziennie. Część reklamodawców zaczyna od kampanii na kliki, rozpoznawalność czy inne takie głupoty. Nie róbcie tego sobie. Testowałem to wielokrotnie na różnych kontach dla różnych klientów. Takie ustawianie wynika z bardzo płytkiej znajomości marketingu. Nawet na zupełnie nowym koncie lepiej od razu ustawiać kampanię na cel, jakim jest sprzedaż. Ten budżet sześćdziesiąt złotych podzieliłem na dwie kampanie. Jedna promująca katalog produktowy, z którego wykluczyłem niepasujące produkty. Dla tych, którzy nie wiedzą, co to jest katalog na Facebooku, to jest to po prostu reklama pokazująca różne produkty z oferty. Druga kampania promowała na początku dwa bestsellery. Czemu dwa, a nie jeden albo siedem? Trzeba to brać na logikę. Jeśli operujesz na małym budżecie, to nie chcesz rozrzedzać budżetu za bardzo na różne opcje, bo nic się nie dowiesz. Trochę jakbyś miał pizzę i pokropił ją kroplą sosu czosnkowego, a drugą pizzę pokropił kroplą innego sosu. Ciężko byłoby ci ocenić, co działa lepiej. Ale jednocześnie chcesz przeprowadzać jakieś testy, więc nie chcesz tylko jednej reklamy.
Po pierwszym tygodniu widzieliśmy zwrot z reklam powyżej czterystu procent i bestsellery działały lepiej niż reklama katalogowa. Uznałem, że warto spróbować dodatkowego bestsellera, więc dodałem trzydzieści złotych budżetu dziennie na nowy produkt. Po tych zmianach doszliśmy do zwrotu z reklam powyżej dziewięciuset procent na całym koncie. Nowy bestseller szedł na R O A S powyżej tysiąca stu procent. I wtedy poczułem krew. Z przedsiębiorcą jest jak z wędkarzem. Gdy złowi szczupaka, zwija wędkę i idzie do domu. Ale nie Adam Jagłowski. On jak wyłowi szczupaka, zanęci nim na sumę. Tak działa marketing. Widząc tak dobre wyniki, zwiększyłem budżet o sto złotych dziennie, czyli o ponad sto procent. W kolejnym tygodniu zwrot z reklam trzymał się na poziomie tysiąca procent i zrobiliśmy trzy razy więcej sprzedaży niż w tygodniu poprzednim. Nie zwinąłem wędki, tylko skalowałem o kolejne sto złotych. Tutaj zwrot z reklam nam spadł już trochę do poziomu osiemset osiemdziesiąt procent, ale lepiej mieć mniejszy zwrot z reklam przy dużej skali niż super zwrot z reklam przy malutkiej. Po prostu więcej się wtedy zarabia w liczbach bezwzględnych. Po drodze pojawiły się problemy techniczne po stronie sklepu, które utrudniały klientkom zakup, więc uznałem, że kolejny tydzień spędzimy na optymalizacjach i testach w ramach budżetu, który mamy. W ten oto sposób doszliśmy od zera do czterdziestu pięciu tysięcy wygenerowanej sprzedaży w zaledwie trzydzieści dni. Następnym przystankiem dla tej klientki będzie przekroczenie stu tysięcy złotych miesięcznie, co oceniam jako realne w przeciągu dwóch miesięcy. Poza tym, co działo się po stronie reklam, jest też druga część, której większość marketingowców amatorów nie dostrzega i nie rozumie. Duża część wyników reklamowych jest na zapleczu i nie zależy od samej reklamy. Dla swoich klientów robię też za konsultanta i zajmuję się między innymi zwiększaniem współczynnika konwersji i średniej wartości koszyka. Tutaj jedną z ważnych decyzji było zmniejszenie kwoty, od której jest darmowa dostawa. Była ona od pięciuset złotych, ale średnia wartość koszyka wynosiła około dwieście pięćdziesiąt złotych. Dlatego zmieniliśmy darmową dostawę, by było trzysta złotych. To zachęcało klientów do kupowania więcej, ale jednocześnie nie odstraszało tych, którzy nie byli skłonni wydać pięćset złotych. Kolejna rzecz, jaką dodaliśmy na sklepie, to sprzedaż krzyżowa, czyli teraz polecamy wkładanie większej ilości produktów. Było jeszcze parę mniejszych elementów, jak poprawa opisów i dodawanie droższych produktów do oferty. Podsumowując, co możesz wyciągnąć z tego odcinka. Po pierwsze, promuj bestsellery. Po drugie, ustawiaj kampanię na sprzedaż. Po trzecie, zadbaj o analitykę, zanim w ogóle zabierasz się za ustawianie reklam. Po czwarte, bardzo dbaj o to, co się dzieje w sklepie. Zachęcam do subskrypcji tego kanału, a jeśli chcesz rozwijać swój sklep internetowy, to zachęcam do skorzystania z linku w opisie albo umówić się na darmową konsultację.